Cześć, witajcie ponownie na naszym kanale. Ja nazywam się Grzegorz Łata, a dzisiaj porozmawiamy sobie o modernizacji starych instalacji, aby zrobić sobie smart home. Zdaję sobie sprawę z tego, że większość moich filmów jest skierowana tylko i wyłącznie do osób, które albo budują nowy dom, albo remontują kapitalnie swój nowy dom, mieszkanie, czyli wywalają wszystkie instalacje i kładą wszystko od podstaw. Większość z Was, jeżeli już coś będzie u siebie robi, to jakiś delikatny remont i chciałbym tym filmikiem zacząć całą serię, żeby pokazać Wam, w jaki sposób właśnie dzięki niewielkiemu zrobić sobie smart home w swoim domu. Więc żeby nie przedłużać, to już lecę do jednej z puszek, którą nie tak dawno sobie ogarnąłem. Wsadziłem tam parę modułów z automatyki domowej i dzięki temu zaczynam mieć automatykę domową w swoim domu. O co chodzi? Mając klasyczną instalację, możecie się zdecydować na dwa rozwiązania. Albo wrzucić moduły bezprzewodowe do wszystkich puszek, czyli nie modernizując żadnej instalacji, wrzucacie do puszek istniejącej moduły bezprzewodowe i sobie tymi modułami bezprzewodowymi sterujecie. Albo możecie zrobić tak jak ja, czyli remontując pomieszczenie po pomieszczeniu, wrzucać moduł za modułem w każdej puszce, aby dojść do automatyki całego domu. Jest to jak najbardziej do zrobienia. Jeżeli nie wymieniacie puszek, no to nie wymieniacie w ogóle instalacji i nie modernizujecie, czyli chcecie wrzucić moduły bezprzewodowe, no to niestety musicie sobie zdawać sprawę z jednej rzeczy. Te moduły mają swój rozmiar i je w tej puszce musicie zmieścić. Jeśli macie płytkie puszki, no to w ogóle już zapomnijcie o tym, no to niestety remont będzie przydatny. Ale jeżeli macie dosyć głębokie puszki, tak jak ja tutaj mam tą puszkę, jest to po pierwsze puszka głęboka, po drugie jest to puszka podwójna, a dodatkowo teoretycznie jest to puszka, która rzadko kiedy jest spotykana w Polsce, ale mi się osobiście bardzo podoba, czyli taka, która nie ma przegródki w środku, bo najczęściej jeżeli jeżdżę po budowach, no to widzę takie najtańsze puszki, które się łączy puszka do puszki. No i mamy jedno kółko, drugie kółko, a po środku mamy przerwę, czyli te puszki nie są połączone. Jest tam dosyć mało miejsca, jeżeli chcecie robić automatykę domową i wrzucać moduły dopuszkowe, no to fajnie mieć takie puszki albo puszki kieszeniowe. Co to jest puszka kieszeniowa, to zaraz Wam się wyświetli na ekranie. To jest właśnie puszka kieszeniowa, do której możecie włożyć elektronikę i jest dużo miejsca. Ale jeżeli takiej nie chcecie, chcecie mieć dwa włączniki, no to możecie sobie zastosować taką puszkę. I w takiej puszce ja tutaj mam upchane 1, 2, 3 moduły. Czemu aż 3 moduły i do czego to służy i jak to działa? Wszystkie te moduły są ze sobą połączone magistralą. I to jest najważniejsza rzecz, która zmusza Was, żeby zrobić sobie remont. Bo jeżeli tak jak ja nie lubicie systemów bezprzewodowych, chcecie się opierać tylko i wyłącznie na systemach przewodowych, no przy których macie pewność zadziałania, to musicie sobie poprowadzić magistralę od puszki do puszki. I właśnie to jest Wszystko to, co musicie zrobić, czyli nie musicie ryć ścian i doprowadzać nowych przewodów do oświetlenia, gniazdek i tak dalej, tylko musicie poprowadzić magistralę. Czym jest magistrala? Tak naprawdę może to być zwykła skrętka internetowa, którą łączycie sobie wszystkie te moduły, które tu mam upchane do jednego systemu. Czyli z tej puszki biegnę sobie gdzieś tam do kolejnego pomieszczenia, do kolejnych puszek, z tamtego pomieszczenia do kolejnych puszek i tak dalej. I wszystkie puszki łączycie taką magistralą. I jeżeli taką magistralę macie, no to szczerze mówiąc, w tym momencie możecie sobie cały dom ogarnąć, jeżeli chodzi o automatykę domową i moduły dopuszkowe. Ja, no tak jak możecie się spodziewać, stosuję moduły dopuszkowe z firmy Ampio. Tak jak wiecie, bardzo tą firmę lubię i w sumie wszędzie te moduły wrzucam. Do tej pory widzieliście tylko i wyłącznie moduły na szynę TH do rozdzielnicy, no bo powiem szczerze, 95% rzeczy, które ja robię, to są nowe instalacje, takie, do których mogę wszystkie moduły wrzucić do rozdzielnicy. Takie rzeczy jak moduły dopuszkowe zdarzają się bardzo rzadko, no i też się będą bardzo rzadko pokazywać na kanale, ale teraz mam okazję, więc Wam pokazuję. Jak te moduły wyglądają? One wyglądają w ten sposób. Oczywiście każdy moduł służy do czego innego i w zależności od zastosowanego modułu podpinacie do niego inne rzeczy i inaczej ten moduł wygląda. Jeżeli chcecie mieć sterowane jakieś oświetlenie w stylu włącz-wyłącz, no to wrzucacie sobie moduł, który ma w sobie przekaźniki. Ja akurat takiego modułu przy sobie nie mam. Mam moduł, który pozwala mi na ściemnianie jakiegoś obwodu, czyli MDIM1P, czyli ściemnia mi jakiś jeden obwód, na przykład taki, który tutaj mam na suficie, to jest dla mnie jeden obwód, czyli te wszystkie żarówki, które mają się włączać jednocześnie. Tu będzie drugi obwód, jeszcze lamp nie ma, ale tu będzie drugi obwód i to będzie dla mnie drugi obwód, który będzie się ściemniał. Dlatego tutaj w puszce mam ukryte dwa moduły do ściemniania, czyli tutaj jeden, a tutaj drugi. I za tym modułem do ściemniania, tam w głębi puszki, jest jeszcze upchany jeden moduł, a mianowicie taki, który służy do sterowania czterema obwodami ściemnialnymi, ale na 24 V w moim przypadku, albo 23, albo 12. Większość ludzi wiem, że stosuje LED 12V, ja z przyczyn pewnych stosuję 24V. Jak jesteście zainteresowani dlaczego 24, to rzućcie mi informację w komentarzu, że jesteście zainteresowani, to zrobię odnośnie LEDów osobny odcinek, ale to nie w tym, szkoda mi czasu. I wszystkie te moduły trzeba połączyć magistralą, czyli tak jak tutaj widzicie, tu jest wejście magistralne, tu jest wejście magistralne, w innych modułach tak samo są wejścia magistralne, więc te wszystkie moduły łączymy sobie, jeżeli tu by były kolejne i kolejne, to wszystkie te moduły łączymy sobie magistralą i dzięki temu te wszystkie moduły mogą gadać ze sobą i bez problemu się komunikować. Dodatkowo te wszystkie moduły mają w sobie wejścia, czyli możecie do nich podpiąć bezpośrednio włączniki. Jak tutaj widzicie, mamy wejście pierwsze, wejście drugie, czyli można podpiąć dwa włączniki, czy jeden włącznik podwójny. Tutaj mamy cztery wejścia, czyli możemy sobie podpiąć dwa włączniki podwójne. Co to jest włącznik podwójny? To jest coś takiego, że można klikać z lewej i z prawej strony. Czyli do takiego jednego modułu możecie sobie takie dwa włączniki podpiąć, czyli w zupełności by nam tutaj wystarczyło wejść, żeby te dwa włączniki podwójne sobie podpiąć. No i w tym momencie mamy i przyciski, i moduły wykonawcze, które nam sterują fizycznie naszymi obwodami. Żeby Wam pokazać, że mi to działa, to jeżeli znajdę odpowiedni włącznik, na przykład ten, no to jak widzicie mogę sobie włączać, wyłączać jednym LEDem i włączać, wyłączać drugi LED. Jak sobie nacisnę i przytrzymam, to on mi się zaczyna rozświetlać i płynnie mi się rozświetla do góry i jak przytrzymam jeszcze raz, no to zaczyna mi się ściemniać. I tak szczerze mówiąc, to możliwości są dokładnie takie same, jakbyście robili nową instalację, jakbyście mieli wszystko w rozdzielnicy, a nie na takich malutkich modulikach. Szczerze mówiąc, wszystko jedno, czy zrobicie sobie to na tych modulikach, czy na modułach do rozdzielnicy, to funkcjonalności są takie same. No oczywiście wiadomo, z punktu widzenia serwisowego i z punktu widzenia łatwości montażu, no to wiadomo, że takie moduły montowane na szynę DIN do rozdzielnicy będą dużo prostsze w montażu, dużo jednocześnie tańsze, ponieważ montaż jest szybszy, łatwiejszy. No i kolejna rzecz, wszystko jest w jednym miejscu, czyli jeżeli cokolwiek by się nawet wydarzyło, że któryś z modułów z jakiegoś powodu przestałby działać, no to idziecie do rozdzielnicy i wiecie, że tam szukacie problemu. A tutaj no niestety trzeba rozbebeszyć puszkę i szukać problemu w samej puszce. Dlatego ja osobiście wolę wszystko montować do rozdzielnicy. I teraz jeszcze jedna rzecz, którą Wam chcę tutaj pokazać. Tutaj mam paski LEDowe, żeby mieć informację zwrotną, że któryś obwód jest załączony. No bo możecie sobie wrzucić panele dotykowe, które też Wam pokażę za jakiś czas. No i na tych panelach dotykowych możecie wyświetlać informację zwrotną, czy jakiś obwód jest załączony, czy nie. No ale jeżeli takich paneli nie mamy, a mamy zwykłe włączniki, w których nie ma już teraz diodek, no bo jak to są takie zwykłe włączniki monostabilne, odbijające, to w nich nie ma diodek, nie ma prawa w nich być diodek. No to można sobie to zrobić na zasadzie takiej, że jeżeli załączycie jakiś obwód, no to ten LED się wyłącza, a jeżeli wszystkie obwody są wyłączone, no to ten LED się świeci, czyli podświetla nam włącznik, żeby widzieć, gdzie ten włącznik jest. Jeżeli załączycie lampę, no to to oświetlenie się wyłącza. Jeżeli sobie wyłączę tamto główne światło, Ten klawisz, nie tamten, no to widzicie, LED się włącza i wyłącza, czyli reaguje przeciwnie niż oświetlenie na suficie. Dobra, tyle dzisiaj w słowem wstępu. Zaraz tą puszkę poskładam, pokażę Wam, jak to wygląda poskładane i zrobimy szybkie podsumowanie. Tak jak widzicie, włącznik już jest prawie całkowicie poskładany. Wszystkie moduły są już ukryte w środku, ale podczas składania zauważyłem jeszcze jedną rzecz, o której Wam nie powiedziałem, a mianowicie to, że w modułach ampio, praktycznie w każdym jednym module, wezmę sobie te moduły, które były na blacie, prawie w każdym module jest coś takiego jak wejście one wire w tym miejscu i w tym miejscu i w każdym jednym, prawie każdym jednym module takie wejście jest. Czyli jest to wejście na czujnik temperatury. Czyli jeżeli zdecydujecie się na montaż takich modułów do puszki, no to w każdej jednej puszce możecie sobie wrzucić czujniki temperatury, które Wam będą mierzyć temperaturę w danym pomieszczeniu i co Wam pozwoli w późniejszym czasie na wysterowanie ogrzewaniem w całym domu. Co do wysterowania ogrzewaniem, to też będę o tym nagrywał osobny filmik, jak to zrobić w modernizowanym domu. Tam już jest rozdzielacz, o, w tamtym pomieszczeniu, to Wam będę nagrywał kolejne filmiki. Ale odnośnie czujnika temperatury, to tak jak już widzieliście na jednym z moich filmów, tutaj mam schowany czujniczek temperatury, który wystaje mi poza puszkę i jest schowany w obudowie, ma kontakt z powietrzem i mierzy mi temperaturę. I na tej podstawie będę mierzył temperaturą tutaj, w tej akurat kuchni i w korytarzu. Teoretycznie będzie to jedna i ta sama temperatura. Więc znam już temperaturę w tym pomieszczeniu. Te moduły, które są tutaj wrzucone, już mi pozwalają na to, żeby wysterować sobie kuchnią, czyli oświetleniem pierwszym, oświetleniem drugim, który za chwilę będzie, oświetleniem trzecim, które jest tutaj, jak Wam załączę, to zaraz pokażę, o tutaj, i oświetleniem czwartym, który jest tutaj na dole, taka listwa i u góry listwa. Więc dzięki temu, że to tutaj jest, to już mogę tym sterować. Na dzień dzisiejszy będzie Wam się wydawać, że jest to bez sensu, bo dokładnie tak samo bez automatyki domowej też na podstawie tych klawiszy moglibyście tym wysterować. Tak i nie. Tak, bo jeżeli skończylibyśmy tylko i wyłącznie na tej puszce, to jak najbardziej macie rację, że moglibyście tym sterować, ale jeżeli będziemy dokładać kolejne puszki, czyli tam za tą ścianą są kolejne puszki i kolejne, i kolejne, i kolejne, tutaj pojawi się czujnik ruchu, w tamtym pomieszczeniu też się pojawi czujnik ruchu, więc już coś takiego, jeżeli tamten czujnik mnie wykryje w nocy, to mi zapali te LEDy na parę procent, no to już czegoś takiego niestety nie jesteście sobie w stanie zrobić w klasycznej instalacji i dlatego tutaj akurat wjeżdża automatyka, czyli żeby sobie zautomatyzować oświetlenie nocne tutaj, w tamtym pomieszczeniu i później tam jeszcze w prawo jest łazienka, I tam też będzie automatyka i tu będzie okazja, żeby Wam pokazać czujniki i moduły bezprzewodowe, bo tam na razie nie mam doprowadzonej magistrali, więc nie jestem w stanie tam zrobić w żaden sposób automatyzacji przewodowej, więc tam będzie okazja, żeby Wam pokazać bezprzewodówkę. Tak też niestety muszę ją robić, tam gdzie trzeba, to ją robię. To też nie jest tak, że ja systemów bezprzewodowych totalnie nie toleruję i ich nie robię. No tam gdzie trzeba, to je robię. Tak to wygląda, więc będzie okazja. No i jeszcze ostatnia rzecz, którą Wam chcę pokazać, czyli jeżeli mam te LEDy załączone, te i te, to moje podświetlenie na niebiesko za włącznikiem jest wyłączone, ale jak wyłączę jednego i drugiego LEDa, no to jak widzicie podświetlenie na niebiesko się włączyło, dzięki czemu teoretycznie w nocy będę widział, gdzie ten włącznik jest. Potrzebne, niepotrzebne, mało istotne, no bo ten czujnik ruchu mnie powinien złapać, więc to mi nie będzie potrzebne, ale będzie to tam podświetlone od tyłu, więc będzie przynajmniej widać włącznik. Fajnie wygląda, czy będzie przydatne, czy nie, to się okaże. No i podsumowując, miał być krótki filmik, niestety wyszło jak zawsze. To jest początek serii. Jeżeli Wam się taka seria o modułach dopuszkowych podoba i o remoncie domu i robienia ze starego domu automatyki domowej i smart home'u, no to zostawcie komentarz, napiszcie, że chcecie takie filmiki. Będę Wam pokazywać, jak zrobić aplikację w takim domu, bo ja dzięki temu, że już tutaj te dwa włączniki i te trzy moduły mam ogarnięte, to już też mam aplikację mobilną, bo mam wrzucony moduł, który mi to umożliwia i ta aplikacja już istnieje, więc jeżeli chcecie, to też Wam to pokażę. Tak jak wspomniałem, będzie filmik o ogrzewaniu, jeżeli będziecie zainteresowani. No i tak naprawdę ogólnie o automatyce, przerabianiu starej automatyki na nową. To tyle na dzisiaj. Jeżeli filmik się podobał, to komentarz, łapkę w górę i do zobaczenia w następnym filmiku.